Jeżeli ty przy następnym wejściu do Fortnite'a chciałbyś, aby na twoim koncie pojawiły się wszystkie skiny, to zostaw tutaj łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmie porozmawiamy sobie na temat nowej aktualizacji, darmowych nagród, darmowych V-dolców i naprawdę jeszcze więcej, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nic z tego nie przegapić, a jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku mamy nową aktualizację, czyli aktualizację dwadzieścia sześć kropka dwadzieścia. No i ostatnio dowiedzieliśmy się, że aktualizacja została już dodana do specjalnych serwerów, co tylko i wyłącznie oznacza, że to już niedługo się pojawi. No i oczywiście pojawi się ona dwudziestego szóstego, czyli do, w następny wtorek. No i czego możemy się spodziewać po najbliższej aktualizacji, która będzie oczywiście większa niż poprzednia. No i moi drodzy, możemy się między innymi spodziewać wreszcie możliwości odblokowania tak zwanej Ahsoki Tano, no bo po prostu do, wreszcie będzie ona możliwa do odblokowania. Poza tym wszystkim będzie to głównie update poświęcony Star Warsom, właśnie ze względu na tego skina, czyli no możemy się spodziewać powrotu mieczy świetlnych i ogólnie rzeczy związanych ze Star Warsami. Także no myślę, że akurat to jest całkiem spoko i wydaje mi się, że akurat Star Warsy w Fortnite sobie zazwyczaj bardzo dobrze radzą, więc oczywiście poza tą Ahsoką Tano i jakimiś mieczami, no to pewnie pojawią się również rzeczy ze Star Warsów w sklepie, więc jeżeli jesteście fanami Star Warsów, no to w, właśnie w tym okresie będziecie mogli sobie coś zakupić. Oczywiście przy zakupach nie zapomnijcie o kodziku hexokod. Teraz przechodzimy dalej, a dalej mamy darmowe nagrody i w tym również darmowego skina, ponieważ ostatnio bardzo dużo graczy, jak już nawet mówiłem w ostatnim filmie, zaczęło otrzymywać rzeczy związane z Odwróć Znajomego dwa kropka zero. No i jest to troszeczkę dziwne, ale bardzo dużo osób otrzymało darmowego skina, czyli właśnie Xandera i no tak, ja również go otrzymałem, nawet to widzieliście we wczorajszym materiale, ponieważ dosłownie podczas montażu wczorajszego filmu w, no, wbiłem do Fortnite'a i tego skina na swoje konto dostałem. Także jeżeli wy dostaliście chociaż jedną z nagród, w tym między innymi na przykład graffiti i tak dalej, to możecie być pewni, że z czasem na waszym koncie również ten skin się pojawi, ponieważ Fortnite no po prostu coraz większej ilości osób zaczyna tego skina przyznawać. Najprawdopodobniej jedyne co wystarczyło zrobić, żeby go teraz otrzymać, to zalogować się rok temu oczywiście do tak zwanej akcji Odwróć Znajomego dwa kropka zero, więc jeżeli się tam zalogowaliście, to najprawdopodobniej te właśnie nagrody otrzymacie. No i jest też bardzo duża szansa, że nawet jak się nie logowaliście, ani nie robiliście nic związanego z akcją Odwróć Znajomego dwa kropka zero, to tak czy siak ten skin na waszym koncie się pojawi. Także no myślę, że całkiem w sumie nieźle. A teraz przechodzimy również do darmowych V-dolców i ogólnie zwrotu V-dolców. No jest tego całkiem sporo. Na samym początku mamy tak zwany, można by powiedzieć, że dość spory właśnie spór pomiędzy właśnie Fortnite'em a tak zwanym F T C.
No i było to chyba nawet z jakiś rok temu, kiedy po raz pierwszy o tym mówiłem. No jest to taka właśnie specjalna właśnie strona rządu amerykańskiego. No i właśnie niestety dostaliśmy informację, że jeżeli jesteśmy graczami Fortnite, lecz tylko i wyłącznie w Stanach, to oczywiście możemy się ubiegać o tak zwany zwrot jakichś pieniędzy, fałdolców i tak dalej. No ale jak już mówiłem, no to jest to tylko i wyłącznie dla graczy ze Stanów Zjednoczonych. Także jeżeli wy na przykład mieszkacie w Stanach i chcielibyście właśnie to otrzymać, no to oczywiście zapraszam was na tą stronę F T C. No i jeżeli jesteście z Polski, to niestety, ale tego dokonać nie możemy. Także może jeszcze kiedyś otrzymamy właśnie taki zwrot dla graczy z całego świata, lecz tutaj mamy tylko dla graczy ze Stanów Zjednoczonych. Także tak to mniej więcej wygląda. No i mamy jeszcze jeden ciekawy zwrot fałdolców, a bardziej no to w sumie przyznawanie po przykładowo tysiąc fałdolców za poprzednie ekipaki, no bo tak jak w sumie nawet widać teraz, Fortnite po roku, dosłownie po roku, obudził się ze skinem Piaskuna z akcji Odwróć Znajomego dwa kropka zero. No i właśnie ta akcja była rok temu i bardzo dużo graczy na przykład dostaje przy okazji dodatkowe tysiąc fałdolców, bądź też nawet więcej z tak zwanej ekipy Fortnite, ponieważ wiadomo, że tam można fałdolce zdobyć i często Fortnite po prostu no, ma z tym jakieś błędy. No i na przykład jest możliwość taka, że przykładowo po na najbliższej aktualizacji, czyli tej dwadzieścia sześć kropka dwadzieścia, wy też może jakiś taki zwrocik o, o, otrzymacie, jeżeli chodzi o te fałdolce, bądź też nawet jeżeli nie wchodziliście dawno o, do Fortnite'a, a mieliście zakupioną ekipę, to jest też możliwość, że właśnie takie fałdolce otrzymaliście, ponieważ to Fortnite bardzo często sobie przypomina właśnie o jakichś starych rzeczach, tak jak na przykład o tym skinie, choć najprawdopodobniej no, ten skin został przyznany graczom dlatego, że już niedługo startuje Odwróć Znajomego trzy kropka zero. Oczywiście no, czasami nawet gracze dostają dosłownie po paru miesiącach fałdolce za jakieś błędy, które były miesiące wcześniej, na przykład za po prostu akcję z Among Usem, czy jakieś inne takie właśnie rzeczy. I miejmy nadzieję, że już niedługo, przykładowo w Halloween bądź też w święta, otrzymamy nowe Community Battles, czyli właśnie tak zwane walki społeczności, ponieważ zazwyczaj w takowych walkach społeczności no, osoby mogą wygrywać darmowe fałdolce poprzez dołączenie do danej drużyny. No i która drużyna wygra w tych walkach społeczności, to wtedy właśnie, y, że tak powiem, osoby z tej drużyny dostaną właśnie fałdolce na swoje konto. Także miejmy nadzieję, że coś takiego w Halloween się pojawi, bo to pojawia się mniej więcej raz na trzy cztery miesiące. No a ostatnia właśnie taka akcja była trzy cztery miesiące temu, więc może po którejś z najbliższych aktualizacji to zostanie ogłoszone. Jak i również, moi drodzy, praktycznie idealnie za miesiąc dla każdego gracza będzie przysługiwał jeden dodatkowy zwrot przedmiotów, ze względu na to, że właśnie do Fortnite daje coś takiego jak zwroty. I praktycznie właśnie co roku dziewiętnastego czy któregoś właśnie października Nadzwyczajniej w świecie możemy sobie właśnie coś takiego otrzymać, czyli taki bilet zwrotu. No i właśnie coś takiego w październiku będzie już przyznawane na każde konto Fortnite'a. Także no myślę, że akurat bardzo dużo jest takich ciekawych rzeczy i bardzo dużo Fortnite zapomina o większości i wielu rzeczach, więc jeżeli na przykład otrzymacie jakiś podejrzany zwrot fałdolców, to tak naprawdę może być to za jakąś akcję sprzed dosłownie bardzo wielkiego czasu. Także tutaj radziłbym się akurat nie zdziwić, jak na przykład po najbliższym update'cie też otrzymamy właśnie zwrot za coś, co było dosłownie mega dawno temu. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. W komentarzu możecie się pochwalić, czy wy właśnie już teraz otrzymaliście skina Piaskun, ponieważ wy w ostatnim filmie się was pytałem, czy właśnie też go zaczęliście otrzymywać. Niektóre osoby nie dostawały tego skina, niektóre dostawały, więc tutaj również napiszcie w komentarzu, czy właśnie skin Piaskun się pojawił na waszym koncie po ostatnim filmie. Ponieważ dosłownie teraz coraz więcej osób go otrzymuje. No i co? To by było na tyle. Ja mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, to możecie no, w zamian zostawić tu łapeczkę do góry. No i jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych filmów i nowości ze świata Fortnite, to subskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. Oczywiście, jeżeli będziecie robili zakupy w Fortnite'owym sklepie, to z kodzikiem hexokod i bardzo dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany. No i oczywiście, no, miłego dnia bądź też wieczoru, nie? Bo nie wiem, o której oglądacie ten materiał, nie mam absolutnie pojęcia. Jeżeli go oglądacie przed szkołą, to po powodzenia tam życzę w tej szkole, bo to wiem, masakra. No i co? E, teraz tak naprawdę jedyne, na co musimy czekać, to jest właśnie nowy update, bo myślę, że do tej aktualizacji, czyli tej dwadzieścia sześć kropka dwadzieścia, raczej jakieś takie ciekawe nowości nie zostaną dodane, także no nie liczyłbym na jakoś strasznie dużo zmian do właśnie najbliższego wtorku i raczej będą po prostu tutaj nudy. No i też dajcie znać w komentarzu, czy wy na przykład otrzymaliście jakiś zwrot V-dolców w ostatnim czasie przez właśnie nieuwagę Fortnite'a, tak jak tutaj no na przykład jest z tym ski- skinem. Także to by było na tyle. W sumie mówię to już drugi raz. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia, już wam nie przedłużam. Cześć!